Witaj, oto Twoje czytanie bezterminowe na następne 7 dni od momentu, kiedy oglądasz ten film i nieważne, w jakim czasie do Ciebie trafił. Tutaj jest wiadomość dla zodiakalnego barana w słońcu, księżycu i ascendencie. Sprawdzę, jaka energia prowadzi Cię w tym czasie, co będzie najistotniejsze, a w drugiej części czytania zobaczę, co idzie w Twoją stronę, co potrzebujesz wiedzieć, będą też słowa mocy, a na końcu dodatek niespodzianka, także warto zobaczyć wszystko. Pamiętaj, że to jest czytanie kolektywne, bierz tylko to, co z Tobą rezonuje. Dobrze, to teraz proszę o wskazówki, jaka energia prowadzi zodiakalnego barana przez następne 7 dni. O, wow! Intensywna energia. Zobaczmy, co to za karta. Priorytety. Czyli tutaj przez te następne 7 dni zodiakalny baran będzie bardzo uważnie przyglądał się swoim priorytetom. Co jest dla Ciebie ważne, co można troszkę odsunąć na bok. I tutaj mogą być różne napięcia związane z Twoimi priorytetami, a priorytetami innych osób. I tutaj mogą być różne doświadczenia. Albo ktoś narzuca Tobie coś, jakiś swój priorytet, no i nie bardzo Ci to pasuje. Albo Ty chcesz, żeby ktoś Ci pomógł przy Twoim priorytecie, bo uważasz, że to jest teraz najważniejsze, no a ta osoba uważa inaczej. Więc <laughs> tutaj mogą być tego typu sprawy do omówienia, załatwienia przez te następne 7 dni. No i właśnie takie refleksje, co jest dla mnie najważniejsze, dla mnie, dla mojej rodziny, dla moich bliskich i tak dalej. Dobrze, to teraz Twój numer anielski na te następne 7 dni. Co tutaj jeszcze będzie istotnego się działo w Twojej energii? Co chcą przekazać Ci aniołowie? O, aniołowie, wszechświat, w cokolwiek wierzysz, bo to i tak wszystko jest jedną energią. 13, 21. Świadomość. No, czyli właśnie świadomość tego, co jest Twoim priorytetem, co jest dla Ciebie ważne, co jest pragnieniem Twojego serca, co jest najważniejszym dla Ciebie celem, będzie najistotniejsze. I tutaj niektórzy, jeśli tak zaplanowała Twoja dusza, niektórzy mogą przeżyć trzęsienie ziemi w sensie metaforycznym, bo możesz nagle sobie uświadomić, że to, co było dla Ciebie priorytetem przez bardzo długi czas, to w ogóle nie był Twój priorytet, tylko jakaś projekcja Twojego rodzica, idola, kogoś, komu chciałeś zaimponować.
a okazuje się, że ty pragniesz czegoś zupełnie innego. I co tu teraz zrobić z tą świadomością? Czy będziesz mieć odwagę wprowadzić takie zmiany, które postawią na pierwszym miejscu twoje priorytety i pragnienia, czy się schowasz i dalej będziesz wypełniać priorytety innych osób? Bardzo istotne rozważania. Tutaj przez to, że ta karta jest 1321 świadomości, to ta wiadomość o tych rozważaniach na temat tego, co jest dla mnie ważne, czego ja pragnę, a co mi się wydawało, że ja tego pragnę, a tak naprawdę to tego pragnie ktoś inny, kto bardzo mnie do tego przekonał. No tutaj te rozważania będą najistotniejsze. A jak ta energia się zamanifestuje, co może się wydarzyć, to za chwilkę sprawdzę w drugiej części czytania, gdzie też będą słowa mocy i na końcu niespodzianka. A jeśli ten film Ci się podoba, to proszę polub go, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał. Będę Ci za to bardzo wdzięczna, dzięki temu mogę go rozwijać i wstawiać dla Was więcej filmów. A do tego, będąc moim subskrybentem, masz szansę wygrać darmowe czytanie prywatne ze mną. Więcej na ten temat znajdziesz w opisie. Tam też znajdziesz do mnie adres mailowy na dole pod filmem w opisie. I jeśli chcesz zamówić czytanie prywatne, amulet ochronny albo specjalny osobisty amulet z intencją, takie amulety są ręcznie rzeźbione przez szamana, to napisz do mnie. Dobrze, i teraz dla zodiakalnego barana poproszę o wskazówki, wiadomości, co tutaj przez te 7 dni może się wydarzyć. Może być też szerszy kontekst dla niektórych osób, każdy jest w innym momencie w swoim życiu, każdy ma swoją osobistą drogę. Zobaczmy. O, okej. Ciekawe. Uważaj, żeby nie zgodzić się na coś, co wygląda jak jedna mała rzecz, a potem się okaże w trakcie, że to jest dużo więcej roboty, zabiera ci to czas na twoje sprawy. Bardzo ciekawy przekaz, ale dostałam, także mówię o tym. Jakoś tak jak z tej jednej karty się zrobiły trzy, to tak mnie to uderzyło energetycznie taką wiadomością. Dobrze, poukładam tylko, żeby wszystko było dobrze widać.
Okej. Dobrze, to co tutaj może się zadziać przez te 7 dni? Zdane egzaminy, kursy, szkolenia, warsztaty. I to może być dosłownie, że właśnie kończysz jakąś szkołę, kurs, cokolwiek to jest, studia, w zależności od tego, kiedy to oglądasz. No i teraz się będziesz zastanawiać, jakie są moje priorytety, co ja teraz z tą wiedzą zrobię, czy chcę to tutaj jakoś wdrażać zawodowo. Będą takie rozważania, ale ta karta też mówi o zdanym egzaminie w lekcjach od wszechświata. I to jest mocna wiadomość dla tych, którzy albo potrzebują nauczyć się stawiać granice i mówić nie, teraz moje priorytety ja załatwiam, a nie twoje. I też dla tych, którzy zyskują tę świadomość, że te priorytety, za którymi podążałeś, podążałaś, to nie są tak naprawdę twoje i chyba już nie chcesz za tym gonić. Tutaj wielowymiarowa ta karta jest w twoim czytaniu. Zmiany, radość, krótki romans. No tego krótkiego romansu na razie nie czuję zbytnio, ale zobaczymy inne karty oczywiście. No i tutaj zmiany, motyl, radość, ta świadomość, to postawienie na twoje priorytety, to wszystko, o czym mówiłam na początku czytania, to jest proces transformacji, to cię ma uwolnić, to ma wprowadzić radosne zmiany do twojego życia. Także to nie jest nic złego. Bezpieczeństwo i ochrona. I no tutaj też ciekawa wiadomość jest z tą kartą, to cię ma ustabilizować w twojej energii i sprawić właśnie, że poczujesz się pewniej, bezpieczniej, stabilniej. Usłyszysz coś ważnego. No tutaj też czuję taką wiadomość, że ktoś w twoim życiu może coś powiedzieć i te słowa uruchomią w tobie te przemyślenia i one mogą być dłuższe, że dojdziesz do tego za parę dni, albo niektórych tak czuję, że tak uderzy ta świadomość, aż <laughs> sobie klasnęłam, tak to uderzy dla wielu z was, że usłyszysz coś, sobie pomyślisz, kurczę, i ja wszystko odsuwam, bo ta osoba chce, a moje życie jest jakoś niepoukładane. Na przykład wytężona praca, która przyniesie sukces. Zrozumiesz też, że teraz jest twój czas, bo tylko teraz istnieje i to, ile energii włożysz w swoje priorytety, potem zadecyduje o tym, czy będzie sukces, jak, kiedy. Więc naprawdę takie zderzenie z rzeczywistością, że teraz ja potrzebuję zająć się moimi priorytetami, bo to jest mój czas na to.
Straty, zmartwienia i drobne problemy. Niektórzy już właśnie mogą doświadczyć takiego czegoś, strat, zmartwień, drobnych problemów i to jest znak od wszechświata. Nie zajmujesz się sobą, swoimi priorytetami, tylko wszystkimi dookoła, trwonisz swoją energię. Albo spełniasz cele innych osób, które na ciebie naciskają. Więc tutaj, jeśli takie doświadczenia będą, to to są znaki do przekierowania. Skup uwagę na sobie i swoich priorytetach. Nie bój się, że ktoś nazwie cię egoistą, bo no, tutaj jest czas na to, żeby zająć się swoimi sprawami. Przeszkody do pokonania. No właśnie, im bardziej będziesz chcieć zadowalać innych, odsuwać swoje <laughs> priorytety na bok, tym więcej przeszkód będzie do pokonania, żeby cię przywołać z powrotem do twoich ważnych tematów. Co dalej? Nadchodzi ważna osoba, ale nie jest to ktoś do romansu. No, mówiłam, jakoś nie czuję tego krótkiego romansu. Tutaj dalej, nie ma żadnych kart na ten temat. Jest tutaj ktoś. Ktoś, kto może być przyjacielem, przyjaciółką, ktoś, kto wchodzi do twojego życia. Może już się pojawiła ta osoba troszeczkę, może dopiero pojawi. I to jest ktoś, z kim rozmowy będą lekkie, przyjemne, radosne, ale nie dlatego, że będą płytkie, tylko właśnie to jest ktoś, kto ma inne spojrzenie na życie niż cała reszta osób w twoim życiu, które coś na ciebie projektują. I dzięki rozmowie z tą osobą nabędziesz świeżej perspektywy. Ta rozmowa też cię może natchnąć do tej świadomości. Udana podróż. Można poznać tę osobę w podróży i to może być ktoś, kto zostanie w twoim życiu na dłużej, a to może być dosłownie tylko ktoś, z kim masz na przykład w samolocie pogadać, dobrze się rozumiecie, może się wymienicie Facebookami czy numerami, ale to nie będzie jakaś taka super głęboka znajomość, ale usłyszysz coś ważnego od tej osoby. Dla innych z kolei to będzie dłuższa znajomość, więc tutaj to różnie, chociaż jest krótki romans, więc raczej to będą krótkie znajomości. Czasem dusze się umawiają właśnie na takie rozmowy przełomowe, a potem idą w swoją stronę. Pojawi się nowy przyjaciel, o proszę. No, czyli tutaj w zależności od tego, co twoja dusza wybrała, to może być krótka znajomość, a to może być ktoś, kto zostanie na dłużej, mamy potwierdzone. Nie możesz o czymś lub kimś zapomnieć. No tutaj też czuję raczej tę wiadomość właśnie, że ciągle myślisz o czyichś sprawach, skupiasz się na kimś. Jeśli masz dzieci, to to też może być takie obsesyjne stawianie priorytetów dzieci nad swoimi, tak? Może tak być, albo próba kontroli. Ja wiem, jakie są dla ciebie priorytety lepsze niż to, co ty sobie, dziecko, wymyślasz. Uwaga na to, to może być niebezpieczne. <laughs> Obsesja na punkcie czegoś lub kogoś. No właśnie, tutaj wiele osób ma obsesję na punkcie kontroli czegoś.
priorytetów, co jest ważne. Warto się temu przyjrzeć, czy to nie idzie za daleko, czy nie przesadzam. Czy to chodzi o to, że oddajesz swoją energię komuś, czy próbujesz kontrolować czyjąś. Każdy już wie, gdzie jest w życiu. Ktoś chowa się za maską. No właśnie w takim przypadku, jeśli ty naciskasz na coś w jakiejś relacji, czy z dzieckiem, czy z partnerem, partnerką, to już ty wiesz. Ktoś nie mówi wszystkiego, boi się czegoś powiedzieć, bo boi się twojej reakcji. Barany są wybuchowe, znaki ognia są wybuchowe. Można czasem się bać. Więc tutaj też ktoś nie mówi wszystkiego, bo się obawia twojej reakcji. Także przyjrzyj się temu wszystkiemu, co się dzieje z nową świadomością, a wiele może się dla ciebie zmienić, przetasować, tak? Tylko tutaj ta świadomość jest bardzo istotna. Dobrze, jeszcze teraz twoje słowa mocy, a po nich ta niespodzianka na koniec. Słowa mocy, afirmacje, potężne wskazówki od Wszechświata. Zobaczę, jak tutaj Wszechświat Cię wspiera na te następne 7 dni, jakimi słowami. A, wow, słuchajcie, <laughs> biorę tą, co mi została w rękach, ale jeszcze wezmę też tą kartę, która spadła mi na podłogę, tylko poczekajcie, bo talia, cała reszta talii mi tutaj się... <laughs> O, już poukładałam. Dobrze. Za chwilkę tamta karta, a jeszcze ta, co jest na podłodze. Przyciągam do siebie dobrych ludzi, którzy pomagają mi spełniać marzenia, a ja odwdzięczam im się tym samym. Wspieramy siebie nawzajem. To też taka wiadomość do tych, którzy ciągle są w energii narzekania, że przyciągają złych ludzi w jakiejś sferze swojego życia. Warto by się zastanowić, co w twojej energii to powoduje. Może twoje przekonania, programy od bliskich w rodzinie. Warto tutaj się zastanowić nad tym. Jestem w pełni autentyczna, szczera wobec swojego serca i zadowolona z samej siebie. Ufam. Tutaj też czuję taką energię, że niektórzy często szukają dziury w całym, obsesyjnie wręcz. Lepiej zamienić to na tę tutaj afirmację, która będzie dużo bardziej pomocna dla ciebie.
niż właśnie takie szukanie, że coś jest nie tak. Jak szukasz, to zawsze znajdziesz. Dobrze, to teraz jeszcze niespodzianka, o której mówiłam i pomyśl o jakimś swoim pytaniu, temacie, w którym masz zagwozdkę, coś, na co potrzebujesz odpowiedzi, ale ta odpowiedź może być tak, nie, może, na pewno, na pewno nie, więc tutaj tego typu odpowiedzi, takie pytanie. Także pomyśl o swoim osobistym pytaniu, a ja już daję wahadełko. To jest wahadełko magnetyczne, żeby nie trzeba było trzymać. Momencik, tylko tutaj wykalibruję, żeby było na środku, bo jak się przenosi, to niestety czasem... O! Pięknie, mamy to. Pomyśl o swoim pytaniu, poczuj je głęboko w sercu i za chwilkę poznasz odpowiedź. I po długim namyśle różne odpowiedzi się pokazywały, ale mamy odpowiedź tak finalnie dla Ciebie. Jeśli chcesz dowiedzieć się, co idzie w Twoją stronę przez następne 6 miesięcy, to zobacz moje czytanie Wybierz kartę. Jest to czytanie bezterminowe. Link do niego pojawia się na ekranie. Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.